Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić taki tort w kształcie kurczaczka na Wielkanoc. Film ten jest współpracą z kanałem The Lovely Baker. Moja koleżanka przygotowała dla Was tort z króliczkiem. Link do tego filmu będzie w opisie. Mój tort zaczynam od 4 warstw biszkoptu o średnicy 15 cm. Górny biszkopt jest zaokrąglony. Zaczynam od podcięcia pod kątem dolnej warstwy, a górną jeszcze bardziej zaokrąglam. Smaruję podkład odrobiną masy maślanej i przyklejam do niej dolny biszkopt. Nakładam krem i w ten sposób buduję mój tort. Jak skończę, wkładam go do lodówki na około 30 minut. Teraz nakładam pierwszą warstwę masy maślanej na cały tort. I jak skończę, tort znowu idzie do lodówki na 30 minut, aż ta masa stwardnieje. Teraz nakładam drugą warstwę masy maślanej. Zbieram jej nadmiar z kropką i nadaję tortu ładny kształt. Jak skończę, tort wkładam do lodówki na około 30 minut albo dłużej, aż masa stwardnieje. Teraz schłodzony tort pokrywam żółtą masą cukrową. Wygładzam go packą i odcinam nadmiar masy na dole tortu. Nożem do masła poprawiam masę na dole tortu, upychając ją pod spód. Teraz z pomarańczowej masy robię dziób. Tworzę jego kształt palcami. Nożykiem zaznaczam linię po środku i szczypię kąciki i unoszę je do góry, tak żeby kurczak się uśmiechał. Z czarnej masy wycinam dwa kółka na oczy i używam wody do przyklejenia dwóch białych kropek.
Z różowej masy wycinam dwa mniejsze kółka na policzki. Używam wody do przyklejania tych elementów do tortu. Teraz robię cztery żółte stożki. Łączę je ze sobą i to będą włosy. Żeby stworzyć skorupkę jajka, rozwałkowałam długi kawałek białej masy i jedną jej stronę obcinam prosto, a drugą w taki zygzak. Dolny kawałek tej masy smaruję wodą i przyklejam dookoła tortu. Górną część zostawiam, żeby odstawała. Odcinam nadmiar masy z tyłu tortu i poprawiam wzór, żeby ładnie się połączył. Teraz, żeby zrobić skrzydła, wycinam dwa żółte kształty łzy i narzędziem drezdeńskim zaznaczam linię na ich dole. Przyklejam je do tortu i dół skrzydełek opieram na skorupce. Tort jest już prawie skończony, udekoruję jeszcze podkładkę. Rozwałkowałam długi kawałek zielonej masy. Z jednej strony obcinam go prosto, smaruję podkład wodą i przyklejam tę masę. Odcinam nadmiar masy nożykiem. I teraz jeszcze robię kwiatki w różnych kolorach i różnych rozmiarach. Z zielonej masy robię stożki na trawę. Przyklejam dekorację do podkładki I na koniec używam dwustronnej taśmy klejącej do przyklejenia wstążki dookoła podkładu. Tort jest gotowy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zobaczyć filmiku The Lovely Baker. I dziękuję za oglądanie mojego filmu. Subskrybujcie mój kanał, jeśli Wam się podobało i zapraszam do oglądania moich innych filmów.